Jedność. W głębi serca pragnie jej każdy człowiek, ale najbardziej tej jedności pragnął i pragnie Bóg. Pragnie tej jedności dla każdego człowieka i pragnie tej jedności dla całego świata. O tę jedność modlił się Jezus w Wieczerniku, kiedy wskazując na uczniów, mówił do swojego Ojca: Aby stanowili jedno, tak jak ja w Tobie, Ojcze, a Ty we mnie. Jezus przewiduje, że na jego uczniów przyjdą ciężkie próby, zniesławienie, podział, nieporozumienie, spór. Dlatego prosi Ojca, aby umocnił swoich uczniów, aby ich ustrzegł od złego i, nade wszystko, obdarzył jednością. Modlitwa Chrystusa o jedność to taka. Wyjątkowa intencja, za którą Jezus poświęca swoje życie, intencja, która stała się testamentem. Jezus pragnął jedności wszystkich ludzi z Bogiem i pomiędzy sobą. Pragnął nie tylko w każdej duszy, ale w każdym odniesieniu człowieka do człowieka. Ten jego testament, najcenniejsze pragnienie Boga, który oddał za nas życie, ta jedność to jest miłość. Miłość, która budzi i rozpala wiarę, wiarę tak silną, że inni rozpoznają w nas przynależność do Chrystusa. Jedność, która przyciąga innych, aby wszyscy uwierzyli.